Jak włączyć automatyczną aktualizację kursów walut w InsERT G T? Programy linii InsERT G T posiadają mechanizm, który pozwala na automatyczną aktualizację kursów walut, zarówno kursów publikowanych przez N B P, jak i E B C. W celu jego włączenia należy przejść do modułu Administracja, Parametry, a następnie Aktualizacje biznesowe. Zakładki Kursy walut oraz Kursy walut E B C dają możliwość określenia momentu pobrania nowych kursów walut przez program. Kursy walut mogą być aktualizowane tuż po uruchomieniu i zalogowaniu się do aplikacji lub gdy tylko staną się dostępne na serwerze firmy InsERT. Program może też codziennie o określonej godzinie sprawdzać dostępność nowych kursów walut. W przypadku pracy sieciowej, gdy nie wszystkie firmowe komputery mają dostęp do internetu, można wskazać, które stanowiska komputerowe będą odpowiedzialne za aktualizację kursów. Warto zaznaczyć, że aktualizacja kursów walut wymaga aktywnego abonamentu na ulepszenia oraz wyrażenia zgody na korzystanie z usługi InsMail. Dzięki aktywnej usłudze InsMail uzyskujemy możliwość otrzymywania odpowiednich wiadomości informujących o dostępności nowych kursów walut. Dodatkowym wymogiem w przypadku kursów E B C jest posiadanie podłączonego do programu konta InsERT.